Forma Ceramika oprócz pojemników do układania kompozycji zaproponowała naszym klientom coś dodatkowego, w co mogą włożyć swój własny pierwiastek twórczy. Są to imitacje jaj. Bardzo fajne jajko, białe, też produkujemy w różnych kolorach. Ja wybrałem białe i chciałbym Państwu zaproponować coś bardzo fajnego, co możemy zrobić sami, możemy zrobić to z naszymi dziećmi, a mianowicie zrobić z tego jajka kraszankę lub yy, pisankę. I w tym wypadku ja użyję pisaka i tak jak wyglądają te kraszanki i pisak, i pisanki, należy wykonać pewien rysunek. Ja już mam gotową. Tak ona wygląda. Mogą takie pisanki wykonać Państwo sami. Bardzo ładna, bardzo dekoracyjna i bardzo świąteczna.